Nie chcę.
Proszę bardzo. Wszy- o, jak pięknie wszystko. Ale pie, ale...
Ale ja ci mówię, ja to mogę potwierdzić jakby co, bo ja dzisiaj już ich chyba z piąty raz podnoszę któregoś z nich.
Ale za takie coś to jest wywalenie z tego i chyba Majorka.
No oni się bawią. I to ładnie się bawią.
Spokojnie, ja tutaj.
Komendant raz to widział.
No, spokojnie, szefem jest Ryli, ja mam z nim bliski kontakt, więc porozmawiam.
Jak mieliśmy bawili. Ja mam też do niego kontakt, ale wtedy był ktoś inny, nie pamiętam jak.
Co te debile robią? Strzelają z broni palnej, idioci. Pa, jak? Ale to się wszystko nagrywa jeszcze na Melinie, o kurde.
Hmm. Chyba wiesz co, taki misklik poszedł. Wiesz co, ja tutaj zostanę sobie na Melinie.
Jeszcze trochę. Ja pierd... Ale debile. O, jeden uciekł autem. Patrz, co zrobił! Pojadę za nimi zaraz. Ale wszystko się pięknie nagrywa.
Jeden leży.
No to ulecz go. Ja tu stoję, nagrywam. Zapytam się, co robią. Panowie, co wy tutaj robicie tutaj? Czemu wy się bawicie?
Pójdzie do komendanta i tyle będzie.
To pan mu da ostrzeżenie.
A to jego wina.
Ale kogo wina? Ale czemu wy się strzelacie?
No ja widziałem, jak cię potrącił autem.
Pan siada.
No co ty robisz?
Wszystko dobrze?
Weź ten wózek, zostaw.
E, uważaj, bo ja miałem raz taki przypadek, że jak wziąłem właśnie ten... Jezu.
Ale amatorka.
Jak wziąłem raz wózek na sprawdzenie, później go oddałem, to nie mogłem go znowu wziąć, nie?
Kurwiu.
Oła, no
Ale debile.
Jebany.
nie bij mnie! Co ty robisz?
Dychaj się.
E, zostajesz tu, czy jak? Mm, może sobie, nie wiem...
Zostaję, ja to nagrywam, spokojnie, ja to nagrywam.
O,
Nagrywaj, ja to sobie, nie wiem, pomagaj tam im, nie?
daj mi wstać.
To chociaż sobie coś zarobisz tej su.
No.
Tak ci boli?
O,
Ja dzisiaj na nich chyba z ponad dwadzieścia koła zarobiłem.
Dobra, nagrywam spokojnie. O, jeszcze do mnie strzela, patrz. Prawie mnie trafił.
Nie no, jak do ciebie to bez przesady. Bo zaraz ja tam wjadę z taserem.
Dobra.
Chuja spadłeś chyba.
o,
Jak wbije ktoś ten.
Z chuja spadłeś.
Ja zaraz wbijam na radio i wszystko jest.
jedenaście apteczek mi zostało, ja pierdzielę.
W dupę ci wsadzę. A, dildo w dupie. Dildo w dupie.
Ej, weź, daj mi wstać. Ała.
Dildo cię paraliżuje.
Ała.
I wszystko się nagrywa.
Daj mi wstać.
Ja spadłeś?
No i dobrze.
Ale zajebiście. Ale debile.
I ja spadłeś?
Mieli się uspokoić.
Panowie, czemu wy się nie uspokajacie?
Co, ja spadłeś?
Co wy robicie? Spokój. Macie się uspokoić. Dobra, panowie.
Ała.
Będzie rządowy, panowie.
Ała, bo przejechał mnie.
Nie, to już nie, to już nie, to już nie, to już nie.
Weź przesuń karetkę.
Nie, nie, nie.
Trochę blokuję wjazd.
Obiecujemy.
Kur... No i się zamknęła. Ej, ej! Policjant!
Kluczyków nie masz?
Ała! O kurwa, co wy robicie?
Oj! Przepraszam!
Policjant, otwórz mi...
Odjechać chciałem.
Otwórz mi auto teraz, otwórz mi auto. Bo mi się zamknęło przez was.
Masz kluczyki?
Nie, otwieramy. Otwórz mi auto, szybko.
Dio, dio,
A, to standard.
Dobra, spokojnie, odjadą stąd, ja wchodzę na ich radio i mam nagranie.
dio, dio. Otwieramy.